No i w dzisiejszej relacji uruchomimy to cholerstwo, kochani. No i tutaj Wam wspominałem kilka odcinków temu, że Mauser za niski miałem to rurkę skracać, ale to zrobiłem takie podwyższenie na początek. Może być. No i cóż, urządzenie, bez którego fertygacja jest bardzo utrudniona, no bo bez mieszania to wszystko tutaj się rozpuszcza w Mauserze, na dno opada. Spójrzcie, co jest na dnie, a tylko kilka razy w zeszłym roku fertygację stosowałem, więc uruchomimy, wlejemy wodę, zobaczymy, czy będzie mieszać, kochani. No ja tutaj tak, elektryka zrobiona, kabelek podczepiony, no i tutaj będziemy mieć na wtyczkę, bardzo fajnie. No chyba tak, to bardzo fajnie, więc lecimy z tematem dzisiaj. Tu jest namówkę na podajnik, a mieszadło będzie na taką wtyczkę zwykłą. No i w dzisiejszej relacji będzie odrobinka emocji, bo za chwilę i ty, i ja zobaczymy na żywo pierwszy raz na kanale, jak pracuje na dnie to mieszadło. Ano zostało tylko wcisnąć ten zielony guzik, ale przed tym wszystkim chciałem Wam bardzo podziękować za to, że jesteście, łapkujecie, komentujecie, no i co 3 dni po prostu oglądacie. No i to jest za bardzo miłe komentarze. Przez 4 dni zrobiłem podcast, może złapałem grypę, wirusa wstrętnego i miło pisaliście, żebym do zdrowia wracał. No i wracam do zdrowia. Dzisiaj się trochę zrekompensuję ciekawszym materiałem od poprzedniego. No i cóż, pracuję, mieszadło tak. Ja się prosi wlać wodę. No i robota dzisiaj, czyszczenie dna Mausera i taką właśnie robi robotę. Jak tutaj rozpuścimy daną pożywkę i nie będzie mieszane, wszystko na dno opada. Słuchajcie, wlałem wodę, włączyłem i jestem w szoku. No i za chwilę tobie pokażę, jak to mieli. No wpada mi plakietka wcześniej od krzewów. Zobaczysz, co z nią tam robi to mieszadło. Ten guzik wcisnęliśmy dzisiaj wspólnie i moim pierwszym odczuciem było ogromne rozczarowanie. Słabo to chodziło powolutku, ale słuchajcie, wlałem wodę, spójrzcie, to jest ta żółta plakietka, która mi wpadła. No spójrzcie, jak woda ściemniała, bo to wszystko tu ruszyło, nawet te listki suche, które przez zimę powpadały, no nie pomyślałem, nie zakryłem tego wlotu, wszystko podniosło z dna, jestem w szoku, bardzo pozytywna to robota. No i za chwilę, a zresztą słuchaj, już trzymam palucha na tym zielonym guziku, 3, 2, 1, 0, włączamy. Świetnie to miesza, chociaż za chwilę doleję wody, no bo chcę jeszcze to śmigło tutaj zakryć, ale bardzo dobrze to miesza, tak jak w poprzednich materiałach Wam pokazywałem, że ono troszeczkę jest z jednej strony podgięte i z drugiej, no i to super falę tworzy. I kto wie, może dno Mausera wymyje, ale dolejemy wody. No i parę centymetrów wody dolałem.
O, dobrze. I teraz sobie odkręcę kranik. Niech to pracuje i może coś tam z dna ruszy. No i słuchajcie, niech sobie woda ścieka. A nie wiem, czy wam wspominałem, ale z Pawłem Łasicą już tu boróweczki przecięliśmy i na dwa sposoby każdą z odmian. Czyli tu mamy na przykład Kalipso, mamy mocniej przyciętą, no niziutko, no i mamy wyżej i później będziemy mogli porównywać na przyszłe lata, z których krzewów będzie więcej owocu, no zdecydowanie, i w jakiej kondycji będą krzewy. I zobaczymy, jaki to będzie mieć wpływ też na odmiany. Też szykuje się więcej roboty, kochani, tutaj na tym poletku. Też już niedługo będę się brał za uprawianie. Tu się pojawią i też odmiany truskawek, malin, jeżyn, no ale i nie tylko. Lecimy dalej, pokażę Wam dzisiaj, co nas czeka. No dla tych nagram dzisiaj, co właśnie 4 dni temu odsłuchali mój podcast, gdzie byłem naprawdę w bardzo kiepskiej formie. No a tu mamy kolejny kawałeczek pola, na którym zrobiłem jedną skibą delikatną orkę. Niech to wszystko tutaj przegnije, rozłoży się. No i tutaj też będziemy sadzić, kochani, borówki. Wspólnie, razem, dokładnie. I tutaj będzie, słuchajcie, boróweczka, 4 rzędy. Odmiany Wam jeszcze nie będę zdradzał, ale stwierdziłem, że tu na podwórzu jest 5 big bagów węgla brunatnego i tutaj pierwszy rządek, który będzie właśnie na tym węglu, będzie i z ziemią rodzimą pół na pół mieszane, później no, zrobimy kilka kombinacji, ale tutaj te big bagi wykorzystamy i też będziemy mieli eksperyment tutaj też, no taki mogę powiedzieć, no naukowy, branżowy, taki, który też Was będzie tutaj przyciągać ta tematyka, bo w przyszłości o wszystkim Wam będę informował. Kochani, katarek jeszcze jest, chrypka jest, ale już do zdrowia wracam. Obiecuję, że za 3 dni już zrobimy tematy nawożenia, czyli to dawkowanie, o które mnie bardzo pytacie, czyli tego Blackjacka Strasor Complex. Dopytam naukowców, kochani, i żeby być pewny w 100%, żeby nie palnąć Belzebuba, nie pomylić się, bo to jest spora konsekwencja, no bo to rozczarować można osobę, która posłucha z czegoś, co się źle powie, więc dopytam naukowców, kochani, będę wiedział w 100% jak z tym dawkowaniem, żeby, wiecie, mieć pewność i Wam w następnych materiałach o tym powiem. No i do tej fertygacji powolutku będziemy ruszać.
Pole jeszcze do cięcia jest. Dzisiaj też, kochani, boróweczki powolutku zacząłem ciąć. Ten rządek pierwszy już skończyłem i tam daleko mi zostały 4 rzędy, więc też robota do zrobienia jest, ale powolutku. No i też, kochani, dziękuję Wam jeszcze raz, że ze mną jesteście. Dzisiaj sentymentalnie uruchomiliśmy mieszadło. Przyjemność czuję, że już tych mrozów nie ma, warga nie marznie, dobrze. Co się Wam jeszcze chciałem powiedzieć? A to w następnych relacjach, kochani. Nie wszystko naraz. Ja tak pomyślałem, że tu jest tematów tyle z tej fertygacji, nawożenia, nawadniania, żebyśmy codziennie mogli nagrywać i roku nie starczy, żeby te wszystkie tematy przerobić. Więc tutaj czeka nas cały rok treści. Obserwujcie. Nie wszystkim pewnie się odcinki będą regularnie pojawiały, więc pewnie ci, co są subskrybentami, regularnie widzą nowe materiały, a ci, którzy są przypadkiem, no nie zasubskrybujesz, zapomnisz o mnie, parę odcinków pójdzie i później ciężko się będzie mnie znaleźć, stąd właśnie się subskrybuje. Tu ja nie robię materiału, żeby robić wyświetlenia, tylko robić robotę. No i tą robotą dzisiaj właśnie jest uruchomienie. No i kto wie, co tutaj będzie następne, moi drodzy. Co ja wam jeszcze mogę powiedzieć? Ha, ha, ha. Zastanawiam się, czy tu tkanina, czy bez tkaniny. Widzicie, to jest może rządek z tkaniną, rządek bez tkaniny. Ale chcę, żeby to tak wyszło uprawowo, bardziej profesjonalnie niż od poletka badawczego YouTube'owego, żeby to był zbiór, owoc, ale też żebyśmy się bawili właśnie takie, co ja najbardziej w życiu lubię, kochani, co mnie najbardziej w życiu kręci właśnie to odkrywanie, szukanie rozwiązań w branży sadowniczej, jagodowej. Od dziecka marzyłem o tym, by to właśnie coś takiego tutaj na tym polu robić. No i cieszę się, że przyszło mi żyć w czasach, gdzie mam dostęp do YouTube'a, TikToka. Jestem wdzięczny, że jesteście naprawdę. Do następnego, w którym właśnie zrobimy temat już ciekawy. Już będzie się działo, kochani. A mnie się cieszy, bo jest cieplutko już, dzień dłuższy. I nauczyłem się roboty systematycznie, powolutku. Nawet, słuchajcie, pół godziny przeciąć. Dzisiaj pół godziny, jutro pół godziny. Zawsze lepszy niż nic. I później tego trzeciego podejścia, o, zrobione się bardziej chce i się nadrobi wszystko. Małymi kroczkami. Cześć! No i oczywiście zapraszam Jagodowe Centrum, tu grafika kanału. Tak się prezentuje. Dzwonicie, piszecie też tutaj trochę czasu w ciągu dnia mi to zajmuje, ale bardzo dobrze, bo też ja staję mądrzejszy i też wiem, co nagrywać, bo o to mnie właśnie pytacie. No i pytacie właśnie o to dawkowanie teraz robię Blackjackiem, więc o tym Wam powiem w następnym materiale. No i też oczywiście produkty będzie można też u mnie zamówić. Cześć!